Który to rok nakręca tłok ludzi głupot, czy widzisz to? Realny świat otacza mnie, gdzie człowiek bez wad nie istnieje. Rzadko dobrze jest, los tu dziczeje, uczy mnie życia, problemów rejestr. Mam swój bunt, wyjścia punkt, czuję grunt, choć źle jest znów. Od chuja starań, by źle nie było, lepiej się żyło, zmieniło byt. Zapij tempi długopis, setki cyfr, przed czym ty tak uciekać chcesz? Dają to bierz, biją to grzesz, chwyć w ręce treść swego życia. Błędów mi nie podliczaj i znów stres, masz gest, fortunę bierz i patrz won. Patrzę na kłopotów stos i widzę mój klon, twój klon, a gdzie schron? Chuj z tą ideą, bo każdy chce wyjść na pierwszy plan, a pomija tło. Ja też tak mam, pierdolę to, reguły znam, walkę podjąłem. Czy zwyciężę, jak w życiu ciężej i ciężej i ciężej, ciężej. Tak od lat toczy się dzień po dniu, by odkryć co idzie. Ludzki rytm i miasta śpiew, by wiedzieć co idzie. Realizuję to co wiem. Tak od lat toczy się dzień po dniu, by odkryć co idzie. Ludzki rytm i miasta śpiew, by wiedzieć co idzie. Realizuję to co wiem. Tak od lat toczy się dzień po dniu, by odkryć co idzie. Zawiły tryb, a życie jak szyf, końcowy szlif. Złamany kot to kit, non stop i nikt tu wierzyć nie chce, że fart jak tlen ulatuje z powietrzem. Kolejny rok ucieka, coś dość, dość, o litość proś. Mówili mi, ja jako ten wredny, a los dni zaległych bywa przebiegły. Niby to pewne, niepotrzebnie walczę, wytykając wciąż palcem stąd zmartwień tych dobrych i złych. Niby to godne, a w sobotę miasto ma pijaną mordę. Mózgi toporne, ma świata euforię. Ludzi co z wad wysuwają teorię. Idąc i widząc i słysząc i licząc lat drugi tysiąc. Żyję spokojnie, nie chcę przysiąc, że zmienię formę. Do przodu idąc, mam jakiś cel, do niego dążę. Coś o życiu wiem, czy to dobrze, nieistotne, tak. Za dniem płynie dzień. Tak od lat toczy się dzień po dniu, by odkryć co idzie. Ludzki rytm i miasta śpiew, by wiedzieć co idzie. Realizuję to co wiem. Tak od lat toczy się dzień po dniu, by odkryć co idzie. Ludzki rytm i miasta śpiew, by wiedzieć co idzie. Realizuję to co wiem.
Kurwa.